Witamy Was bardzo serdecznie. Tym razem nie na placu w firmie Korbanek, a na polu Uniwersytetu Przyrodniczego.
Dokładnie tak, Michał. Tak jak żeśmy obiecali, yy, mówiliśmy statycznie o tych rozsiewaczach, a teraz mówimy, jak to jest w życiu.
Witam Ciebie serdecznie. Oczywiście.
Bo lubimy przetestować, lubimy sprawdzić, czy to się da zastosować, czy to jest yy, manualnie stosowalne.
I czy faktycznie te nowinki technologicznie, które tak ładnie są opisane i pokazane, czy one działają de facto w praktyce?
Tak. Wielu z Was ma zawsze wątpliwości, czy to jest taki bajer, czy to rzeczywiście daje korzyści.
I czy warto w takie rzeczy w dobie dzisiejszych czasów inwestować?
Inwestować. Dokładnie tak, ale sądzę, Michał, że akurat w tym przypadku, kiedy te ceny nawozów tak oszalały, każdy gram jest na wagę złota.
Ja Ci powiem tak, każdą tą granulkę tutaj, sprawdzając, czy dobrze oby działa siew graniczny, również sterowany bezpośrednio przez komputer, czy oby tak naprawdę nie wpada nam nasiono na działkę sąsiada, tudzież na drogę.
Tak. Tak. Tu akurat na drogę by wpadało. Pokażmy go, jak on wygląda właśnie w pracy. Idziemy. Siew graniczny. Zaczęliśmy od tego siewu granicznego. Ten rozsiewacz ma, powiedzmy po niemiecku mówiąc, Grenzlimiter, to się, tak, taka nazwa się przyjęła.
Tak. Czyli limiter graniczny, mówiąc po polskiemu, nie?
Po polsku, po polskiemu jak najbardziej.
Zacznijmy od tego. Maszyna generalnie jest top of the top, jeśli chodzi o sterowanie.
Tak.
Jest to najwyższy poziom już dokładności i precyzji, jaki możemy zastosować w rozsiewaczach.
Jest to, znaczy można powiedzieć wprost, jest to gigant, jeżeli chodzi o maksymalną wielkość typoszeregu tego rozsiewacza.
Mhm. Dokładnie. Jest to model Primo.
Tak.
Oczywiście mówimy o marce Maschio Gaspardo, żeby też była sprawa jasna.
Tak. Tak.
E, baza maszyna tysiąc trzysta pięćdziesiąt i trzy nadstawki po sześćset dwadzieścia, co nam daje trzy tysiące dwieście dziesięć litrów, że tak powiem, faktycznego załadunku.
Tak, ale to też trzeba właśnie zwrócić uwagę, że to i tak jest gigantyczna pojemność, bo przechodzenie na kolejne poziomy powoduje, że musimy mieć dużo większe ciągniki.
Mhm.
A tu mamy optymalny ciągnik, ten, który zawsze jeździ z opryskiwaczem, bo to wiemy, poza kadrem myśmy się dowiedzieli.
Oczywiście, że tak.
I to jest faktycznie gigant. I to, co najcenniejsze moim zdaniem, mhm. akurat dla Uniwersytetu Przyrodniczego, robi kolosalną różnicę w jakości rozsiewu.
Dokładnie. I tutaj mówimy już o sterowaniu.
Tak, pełnym.
Pełnym sterowaniu na isobusie, e, oprogramowanie millerowskie.
Tak. Tak jest.
Tutaj oczywiście możemy zastosować tak zwane mapy aplikacyjne już, Paweł.
Dokładnie, mapy aplikacyjne, tu jest w ogóle y, precyzyjne, czyli wpierw jedziemy dookoła pola i później sam rozsiewacz decyduje
Mhm. Schwytujemy tak zwany obrys pola, tak żebyśmy, tak żebyśmy nie mieli nakładek oczywiście na obrocie, ale to jest ta podstawowa funkcja.
tą zmienną szerokość. Dokładnie tak.
Mapy aplikacyjne natomiast dokładnie dają nam tą precyzję, że wtedy w zależności od poziomu, że tak powiem, e, nawozów, minerałów w glebie, jakie mamy.
Tak, ale też operator może ingerować, że może sobie wiedząc o tym, że, że manualnie może, że to nie jest tak, że on kompletnie jest wyłączony z pracy.
A to też manualnie może sterować. Mhm.
Tarcze rozsiewające, system w ogóle rozsiewający.
E, oczywiście wszystko jest z kwasówki tak zwanej, tak zwany ten główny lej.
Tak, bo to się, to się zrobił standard, który uważam, że to jest bardzo dobry kierunek.
Tak jest, tarcze oraz łopatki, na nich również kwasówka. Tutaj akurat mamy, że tak powiem, jeszcze technologię osiemnastu metrów, więc zastosowaliśmy e, tarczę dwanaście dwadzieścia jeden.
Tak.
Bardzo fajną rzeczą jest, jeśli chodzi o rozwiązanie konstrukcyjne tej maszyny, dosłownie dwie minuty i wymieniamy tarczę na dwadzieścia jeden trzydzieści sześć, w zależności jakie mamy zapotrzebowanie.
Tak. I warto, uważam, rozważyć w niektórych gospodarstwach w ramach mhm. ekonomicznego gospodarowania, żeby jednak tam, gdzie jest to możliwe, przejść z tych osiemnastu na dwadzieścia cztery metry, bo to jest oszczędność w paliwie.
Mhm. Oczywiście.
Przy dwudziestu czterech metrach te rozsiewacze na pewno gwarantują Wam prawidłową pracę i tu naprawdę nie ma obawy.
Tym samym mniejsza ilość tak naprawdę ścieżek przejazdów technologicznych, to nam zdecydowanie też wpływa na ekonomię zbioru.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to, trzeba na to zwrócić właśnie uwagę. Też chodzi o ugniatanie pola. Yy, też jest jedna taka, bo zawsze wiesz, że ja lubię te smaczki.
Mhm.
I tu akurat jest też taka fajna wersja, gdzie mamy okienko i z przodu, i z tyłu.
I z przodu, i z tyłu. I dodajmy to, że są specjalnie, że tak powiem, zamówione nadstawki, które wszystkie trzy posiadają wizjery tak zwane i możemy sobie na całym poziomie bardzo fajnie, że tak powiem, obserwować manualnie, nie?
Dokładnie tak. Pokażmy, jak to wygląda, jak to wygląda od strony operatora, bo to też jest, yy, oczywiście jest komputer, on nam podaje te wartości i tego, ale zobacz właśnie, bardzo ładnie widać, one są na właściwym poziomie. Bo mniej więcej jest teraz tak rozsiewacz, jakby był prawie że do pracy.
Mhm.
I właśnie widać, jak ubywa też, że może też wzrokowo możecie zobaczyć, jak Wam ten nawóz ubywa.
Wiedzmy, Paweł, to, tak jak wspomniałeś, tak potocznie mówiąc, że na komputerze widzimy, tutaj ten system na bieżąco podaje nam stan wagowy, że tak powiem, nawozu i co dziesięć kilogramów szczegółowo nam aktualizuje tą wartość.
Tak.
Także my bardzo precyzyjnie wiemy od samego początku, ile tego nawozu mamy, ile nam ubywa i ile areale w dany, areałów w danym czasie żeśmy obrobili.
Tak. Tak. I co za to odpowiada? Co tym steruje? Ta mała tutaj szara skrzyneczka, która jest, ona ma w sobie ten system, można by powiedzieć, sterowania roślin.
Tak jest.
Tam jest cała, całe oprogramowanie i komputer. Tu też nawet żeśmy specjalnie zastosowali taki myk, że daliśmy monitorek od innego rozsiewacza. Od rozsiewacza z sulki.
Po to, żeby, po, po to, żeby najzwyczajniej sprawdzić, czy jest to maszyna uniwersalna i czy ten system nam się łączy.
Dokładnie.
I teraz tak naprawdę wiemy doskonale, że zastosowanie jednego komputera może być do wielu kroć maszyn i to jak najbardziej działa.
Dokładnie. Działa. I właśnie na to zwróćcie uwagę, że czasami nie, nie trzeba kupować zawsze tam pięciu monitorów, bo to nie, nie, nie sztuka. A to jest może nawet i nieraz duża oszczędność, w zależności też od producenta.
Też e, oczywiście to by też nie działało, gdyby na ciągniku nie była antena.
Tak, tutaj już mamy, mamy antenę A G Star, która nam w pełni precyzyjnie, że tak powiem, ściąga sygnały do utrzymania jazdy równoległej, no i do funkcjonowania całości pracy, że tak powiem, tego urządzenia.
Też jest tak, bo też mieliśmy takiego fajnego jednego gospodarza, testowaliśmy co prawda inną maszynę, gdzie ten cały system e, antenowy i system monitoringu już miał ciągnik. I wtedy już wystarczy podłączyć się kablem, nie trzeba tego monitora, nie trzeba anteny, to jest kolejne oszczędności.
Mhm. Tak jest, bo są takie ciągniki, tak jak mówimy, mu-, mu-, mówimy o tych świeższych ciągnikach, które już mają antenę i ten system wbudowany, że tak powiem, w swój układ.
To jest tam dwadzieścia trzydzieści tysięcy nieraz oszczędności by to było, nie? Dokładnie. Wpinamy się w system i nie ma problemu i to działa.
Mhm. Tutaj podkreślmy, że sterowanie w pełni tak naprawdę jest elektryczne tym rozsiewaczem.
Tak.
Tutaj już nie podłączamy, Pawle, żadnej hydrauliki, nie?
Tak.
Czyli sterowanie tutaj, jeśli chodzi, to zaawansowane, e, całym układem zsypowym i dozującym jest elektryczne. Tak zwany, e, system podwójnej zasuwy. Jedną zasuwę mamy on-off, które nam zamyka i otwiera na uwrociach, jak już jesteśmy po objeździe pola, a druga zasuwa w zależności od prędkości pracuje na stałe, czyli otwiera się i zamyka w zależności od prędkości jazdy, tak aby to było proporcjonalnie zachowane, jeśli chodzi o ten wydatek na hektar.
Tak. Tak jest. Tak, bo to jest też bardzo cenne, bo są rozwiązania z tak zwanym hydrauliką. Tylko powiedzmy sobie szczerze, ja tej hydrauliki, oczywiście ona jest bardzo dobra i to nie budzi moich wątpliwości, tylko często jest tak, że jeżeli i byłby napęd hydrauliczny tarcz i sterowanie hydrauliczne, to istnieje pewna obawa, że w momencie, kiedy temperatura tego oleju byłaby za duża, czyli nie byłoby szybkiego powrotu, mógłby ten olej nam zakłamywać.
Oczywiście bywa-, bywają tak zwane zakłócenia w pracy tego układu.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o układ elektrycznych, e, siłowników, działa to zdecydowanie precyzyjniej, a nade wszystko szybciej.
Tak.
I w tym momencie, tak jak wspomniałem, te zasuwy, one nam, zwłaszcza ta na uwrociu, on-off działa w trybie ekspresowym, to są ułamki sekund i mamy zamkniętą, otwartą, nie? Także
Tak, bo elektryka, trzeba przyznać, że pod tym względem działa perfekcyjnie. I ona dostaje impuls i automatycznie jest wykonywane działanie tego, powiedzmy, procesu, który akurat elektryka nadzoruje. Yy, jakbyś powiedział tak, bo też w Gaspardo są jak gdyby takie dwie szerokości zbiorników, bo ten jest największy.
tak. Tak jest, mamy dwieście trzynaście i trzysta czternaście, czyli dwa modele. Jeden jest to w granicach dwóch i pół metra, ten mniejszy, węższy jakby model.
Węższy, on jest tylko węższy.
On jest węższy, tak jest, i też uzyskuje tą maksymalną pojemność mniejszą nieco. Natomiast, e, ten model jest już dwieście osiemdziesiąt pięć centymetrów szerokości i on ma w tym samym większe, szersze te nadstawki, bo tutaj są sześćset dwadzieścia, jak wspominałem, tam każda z nadstawek ma pięćset trzydzieści pięć litrów, więc robi się nam różnica kilkuset jakby litrów i tym samym ta maszyna powoduje, że przy tej rozbudowie osiąga trzy tysiące dwieście dziesięć litrów. To jest naprawdę maszyna już no, sporych rozmiarów z przeznaczeniem na naprawdę gospodarstwa duże i wymagające. No bo tutaj uniwersytet, y, bodajże włada czterystoma hektarami, nie?
Tak. Tak, tak, żeśmy to ustalili poza kadrem.
Mhm.
To jest czterysta hektarów, bardzo zróżnicowane gospodarstwo.
Lubimy jak gdyby z nimi współpracować, bo i mamy sady, i mamy hodowlę bydła, i mamy kukurydzę na kiszonkę, w ogóle produkcję kiszonki, siano kiszonek, i mamy produkcję zbożową i kukurydzę na ziarno, i tu jest jak gdyby pełne spektrum.
Także tym samym nawet taki rozsiewacz możemy tutaj zastosować przy różnorakich uprawach, a tym tak, różnorakie wymagania pod względem jakości jakby, czy gatunku nawozu oraz zdecydowanej wielkości tego granulatu, ilości, ile my na hektar mamy wysiać, nie?
Tak, gdzie będą różnorakie wymagania. Dokładnie tak.
Także tutaj od tych najmniejszych, że tak powiem, wielkości możemy aż po setki kilogramów naprawdę na, na hektar tutaj dawkować.
Też jest bardzo ważne, szczególnie w tej dobie, której teraz, gdzie są tak kolosalne ceny nawozów,
Dostałem es em es a przed chwilą od brata, słuchaj, że widział, że już nawozy sięgają za tonę dziesięć tysięcy złotych.
no to jest już abstrakcja.
Także
To po prostu gospodarowanie, a trzeba powiedzieć wprost, nawieść trzeba. Trzeba coś włożyć w tą ziemię, żeby później z niej wyjąć. Nie da się tego oszukać.
ja, tego się nie da oszukać. Oczywiście chcemy włożyć jak najmniej, a uzyskać jak najwięcej. Ale aby tak się zadziało, musimy naprawdę zastosować mocno precyzyjne maszyny, no już oparte na technologii najczęściej isobus, która nam umożliwia taką pracę.
Dokładnie. Isobus, tak jest. Jak widzicie, produkt sprawdza się i właśnie to jest, to było najcenniejsze dla nas doświadczenie, że nie mówimy o czymś, co się nie sprawdza w polu. Michał, bardzo Ci dziękuję. Trzymajcie się do następnego, mam nadzieję, równie ciekawego programu.